I będzie, słuchajcie, śpiewanko jeszcze dla was specjalnie prezent. Poudaję tego balona napompowanego. On robi tak, jak się go puści, jak lata po mieszkaniu. Nie? Tak było wczoraj. Śpiewanko, słuchajcie, za chwilę, potem losowanko. Pokażcie, jak potraficie śpiewać. A jestem pod wrażeniem, bo przynajmniej tak jak ja, słuchajcie, pięknie śpiewacie, naprawdę. Będzie mi tego brakowało, słuchajcie. A za tydzień już Wigilia. O tej porze już będziemy mieli prezenty rozpakowane, nie? Uwaga, uwaga! Kto głodnemu chleb na drogę ofiaruje, kto błądzących dobrym słowem poratuje, kto wyciągnie dłoń z pomocą ubogiemu, odpowiedzi szukaj z nami nie samemu. Wyrusz, wyrusz, wyrusz z nami w drogę do Betlejem, a na drodze zostaw ślady miłości i nadzieję. Ziarno wiary siej z Wincentym obietnica dana. Zostaw ślady, niech to będzie droga sercem malowana. Brawo! Fajnie, fajnie! Elegancko, a w domu wąchamy proszek, pamiętajcie. I robimy pranie. I ktoś nam miśka przyniósł, nie wiem kto. Uwaga! I Pan z wami i z duchem twoim. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Rodowód Jezusa Chrystusa, syna Dawida, syna Abrahama. Abraham był ojcem Izaaka, Izaak ojcem Jakuba, Jakub ojcem Judy i jego braci. Juda zaś był ojcem Faresa i Zarem, których matką była Tamar. Fares był ojcem Esroma, Esrom ojcem Arama, Aram ojcem Aminadaba, Aminadab ojcem Nassona, Nasson ojcem Salmona, Salmon ojcem Booza, a matką była Rahab. Booz był ojcem Obeda, a matką była Rut. Obed był ojcem Jessego, a Jesse ojcem króla Dawida. Dawid był ojcem Salomona, a matką była dawna żona Uriasza. Salomon był ojcem Roboama, Roboam ojcem Abiasza, Abiasz ojcem Asy, Asa ojcem Jozafata, Jozafat ojcem Jorama, Joram ojcem Ozjasza, Ozjasz ojcem Joatama, Joatam ojcem Achaza, Achaz ojcem Ezechiasza, Ezechiasz ojcem Manassesa, Manasses ojcem Amosa, Amos ojcem Jozjasza, Jozjasz ojcem Jechoniasza i jego braci w czasie przesiedlenia babilońskiego. Po przesiedleniu babilońskim Jechoniasz był ojcem Salatiela, Salatiel ojcem Zorobabela, Zorobabel ojcem Abiuda, Abiud ojcem Eliakima, Eliakim ojcem Azora, Azur ojcem Sadoka, Sadok ojcem Achima, Achim ojcem Eliuda, Eliud ojcem Eleazara, Eleazar ojcem Mattana, Mattan ojcem Jakuba, Jakub ojcem Józefa, męża Maryi, z której narodził się Jezus, zwany Chrystusem. Tak więc od Abrahama do Dawida jest w sumie 14 pokoleń, od Dawida do przesiedlenia babilońskiego 14 pokoleń, od przesiedlenia babilońskiego do Chrystusa 14 pokoleń. Oto słowo Pańskie. I będzie światełko teraz, o, a my idziemy na homilię, słuchajcie, do stopnia komunijnego. I słuchajcie, dzisiaj tak, dzisiaj będzie oczywiście święty Wincenty, jutro będzie ktoś inny, jutro będzie inny bohater, zobaczycie. Dzisiaj jeszcze będzie nas za chwilę opowiada święty Wincenty, zobaczycie o czym, a dzisiaj będziemy, słuchajcie, rozmawiali o kwestii tego, jaką radę daje nam święty Wincenty. Dlatego, że święty Wincenty kiedyś dał jedną radę ludziom, którzy chcieli go naśladować. Mianowicie on powiedział tak: jeżeli widzisz jakiegoś człowieka, który czyni zło, to musisz pamiętać, żeby nie od razu próbować te zło z niego wyrzucić. To znaczy, że musisz być cierpliwym. Bardzo ważna rada. Dlaczego tak? Słuchajcie, na świecie zobaczymy jeszcze nieraz ludzi, którzy czynią zło. I teraz tak, jeżeli my zobaczymy tych ludzi, którzy czynią zło, zapomnimy o łagodności. Od razu będziemy chcieli, żeby oni byli dobrzy, to oni stwierdzą, że my ich krytykujemy, że my ich odrzucamy i nie będą chcieli z nami rozmawiać. Dlatego trzeba się zastanowić nad inną metodą. Wczoraj na przykład naszą metodą, słuchajcie, było co? Na literkę E. Jaki sposób pracy z ludźmi był proponowany wczoraj? Kiedy, słuchajcie, udawałem balon, to znaczy człowieka, który się wścieka i robiłem jak ten balon, który sobie lata po domu, nie? Taki wściekły człowiek, słuchajcie. I wczoraj mówiłem, że dobrym rozwiązaniem jest, zamiast zaciskać pięści, pokazywać, ile mamy siły, żeby swoją rękę podać na co?
Tak jest, na?
Zgodę.
Twoja odpowiedź jest dobra i podaliśmy sobie rękę. Że podać rękę na zgodę, to znaczy, że sposobem pracy z drugim człowiekiem jest
Łagodne.
łagodność. Idealnie, Wojtek, o tą odpowiedź nam chodziło. I dzisiaj Wincenty nam to znowu przypomniał. On mówi tak, jak zobaczysz człowieka, który czyni zło, to nie możesz go od razu skrytykować, ani on się też od razu nie nawróci. Musisz być cierpliwy. Musisz poszukać odpowiedniego sposobu, żeby on miał szansę stać się dobrym i trochę poczekać. Teraz tak, dzisiaj przyniosłem rekwizyt, bardzo fajny. Rekwizyt przyniosłem taki. Wysypać na was? Nie, nie można. O, ale nie mogę tego zrobić, bo by w oczy szczypało, już sprawdzałem. No. Słuchajcie, proszeczek, można powąchać, fajnie pachnie. Można powąchać, ale nie wsadzać rączek, bo się będzie kleiło, dobra? Prawdziwy proszek, nie? Wczoraj pranie robiłem. No, serio. Przedwczoraj. Dzisiaj skarpetki zbierałem. Chcesz powąchać, Wiktor? No masz, prawdziwy proszek. I teraz tak, dobra, słuchajcie. Ojej. A to może do rodziców się trzeba w domu zgłosić, powiedzieć, chcę zrobić pranie. I będzie wąchanie proszku najpierw przed praniem, co? Zostawiamy proszek, dlatego że nie możemy wszyscy wąchać proszku, no bo jeszcze są inne rzeczy w ramach homilii na roratach, nie no, piosenka jest, losowanko jest, nagrody są, plansza jest, nie? Może ktoś serca przyniósł, już wczoraj mówiłem. I słuchajcie, lecimy dalej, patrzcie. Generalnie sobie mówimy, słuchajcie, o proszku, który pomaga nam wyprać coś, co jest brudnego. I teraz popatrzcie. Ja się przyglądam strojom ministranckim. Dzisiaj w ogóle mam fajny dzień, słuchajcie. Tu jest Oliwier, patrzcie, nowy. Idę dalej. Tutaj jest, słuchajcie, Wojtek, Kacper i jeszcze jest, słuchajcie, Mateusz. Mega dzień, dobry. Był jeszcze Szymon, ale on powiedział, że przyjdzie następnym razem. Jeszcze się zastanowi. Mam nadzieję, że faktycznie przyjdzie. I teraz tak. Czasami sobie żartuję z ministrantami. Chcesz posłuchać? No. Czasami sobie żartuję z ministrantami, patrzę, czy mają czyste rękawki w swoich strojach, nie? I teraz tak, czasami widzę, że mają brudne, albo tutaj czasami mają brudne z rąk. I mówię do nich tak, mówię, wypierz strój. No i czekam. Tydzień mija, drugi, trzeci. Mówię, strój wypierz. Zaś tydzień, drugi, trzeci. No rodzice piorą, nie? Czasami ja. No i tak, słuchajcie, czekam sobie tak parę tygodni. No i oczywiście nie jest to wina rodziców. Ministranci nie zabierają strojów do prania do domu po prostu, nie? I w pewnym momencie mówię im, jak nie zabierzesz stroju do prania, to cię wciepnę do pralki razem ze strojem. Im się to podoba, nie? Ale zobaczcie, no też się nie dziwię, fajnie w sumie, no w pralce się pokręcić, sam bym chciał. Ale słuchajcie, mamy na probostwie pralkę 7 kilo, nie włażę tam, bo ważę 77, brakuje mi, słuchajcie, tam jeszcze trochę, nie? Muszę większą pralkę mieć. Ale teraz tak, posłuchajcie, posłuchajcie. Jest taka sytuacja, że gdybyśmy próbowali z kogoś na siłę i szybko wyrzucić zło, to by było jak z tymi ministrantami, nie? Ty, ładuj się do pralki razem ze strojem. No wiemy, że tak się nie robi, nie pierze się dzieci, nie? Przynajmniej no, w pralce albo w ogóle, no nie wypada, nie? No gdzie tam prać dzieci, nie?
Pranie dzieci, co to w ogóle ma być? Pod przemoc zakrawa, nie? I słuchajcie, no generalnie jak chcemy coś wyprać, no to oczywiście przygotowujemy tą rzecz. Przygotowujemy tą rzecz do prania, więc bierzemy na przykład rzeczy białe z białymi i tak dalej, nie? I teraz tak, słuchajcie, gdybyśmy chcieli znowu tego człowieka tak na siłę naprawić, to jest tak samo, jakbyśmy sobie wzięli sam proszek. I czy sam proszek wystarczy do prania? Czy czegoś trzeba dodać? Czego trzeba dodać, żeby proszek mógł zadziałać?
Płyn.
Słuchajcie, płyn jest do płukania. Czego potrzebuje proszek? Czy jak ja sobie wezmę proszek, będę się nacierał, czy będzie czyste? Ponacierać się proszkiem? Fajnie, tutaj, tu, tu. Z czym muszę zamieszać? Z czym?
Pralce.
Pralka mi zamiesza, ale z czym mi ten proszek zamiesza? No to wychodzi na to, że se mogę nabrać i se mogę się wyszorować, będę czysty. Jaki płynem do prania? Z czym się miesza proszek? Ale was złapałem. A mamy siedzą i się śmieją. No. Z czym się miesza proszek?
Wodą.
Z wodą. I teraz zobaczcie, ta woda, ona jest symbolem miłości. Jak mi ktoś przyjdzie do spowiedzi, nagada się, jak tam wiecie, dużo nagrzeszył, to teraz tak. Ja nie mogę tej osobie tam zrobić awantury nie wiadomo czego. Dlaczego? No bo nie przyjdzie znowu. Ja muszę wykorzystać wodę do proszku, to znaczy woda to jest tak naprawdę miłość. Trzeba zrozumieć tego człowieka, nie? Dlatego o to, słuchajcie, chodzi, rozumiecie? W ramach tego kazania. Teraz, słuchajcie, już zamieniamy się w słuch, dlatego że zostało nam jeszcze kadzidełko. Też wam chcę pokazać, po co jest ten rekwizyt, ale żebyśmy wiedzieli, po co on jest, to teraz, słuchajcie, myślimy sobie o ludziach, którzy są na Ukrainie. Tam na Ukrainie są także naśladowcy świętego Wincentego i teraz chciałbym, żebyście byli cicho i oddamy jemu głos. To prosimy świętego Wincentego, żeby opowiedział, gdzie w Ukrainie działa stowarzyszenie, słuchajcie, wspólnota, która chce go naśladować i czyni dobro i w jaki sposób.
Gałęzie rodziny wincentyńskiej pozostają w Ukrainie, by nadal pomagać ofiarom wojny. Stowarzyszenie The Paul International to jedna z nich. Jest tam obecne od 2007 roku, pomagając potrzebującym w kilku większych miastach. Większość pracowników i przyjaciół, których wspierają, trzeba było ewakuować z miejsc, w których mieszkali i pracowali. Ale nadal są bardzo aktywni w innych. Jeden z ośrodków zamienił się na przykład w stację żywienia i pierwszej pomocy. Zapewniają pomoc medyczną w nagłych wypadkach. Schroniska prowadzone przez The Paul International są pełne kobiet i dzieci. Wysiłki stowarzyszenia wspierają siostry miłosierdzia, także z Polski. Wysyłają również ciężarówki z żywnością i artykułami pierwszej potrzeby do miast, które zostały ewakuowane.
Burmistrz jednego z miast często chwali swoich mieszkańców, porównując ich do pracowitych pszczół. To wzruszające widzieć, jak miasteczko, pomimo okrucieństw okupacji, żyje z wdzięcznością i radością. Pomaganie nie jest łatwe, a przyjmowanie pomocy również może być trudne. Dobry Bóg nas prowadzi i podpowiada, w jaki sposób i kiedy podchodzić do ludzi, mówi burmistrz. Jesteśmy naprawdę włączeni w sieć Bożej miłości i solidarności, która jednoczy wiele miłosiernych serc. W tym czasie wojny nasza misja jest jasna: być światłem nadziei i pocieszenia dla potrzebujących, wspieranych przez naszą wiarę i siłę wspólnoty.
Bardzo dziękujemy świętemu Wincentemu, który opowiedział nam o wspólnocie De Paul International. Wiecie, skąd taka nazwa? No bo jest Wincenty a Paulo, więc mamy De Paul International. Jest to wspólnota, słuchajcie, w której skład wchodzą także siostry misjonarki miłosierdzia, które pomagają osobom na Ukrainie, które cierpią z powodu czego? Co takiego dzieje się na Ukrainie?
Rosja jakby burzy ich
Słuchajcie, dokładnie chodzi nam o to, że Ukraina jest teraz krajem, który przeżywa to, że został wciągnięty w co?
wojnę i
Tak jest, słuchajcie. Ukraina to jest kraj, który cierpi z powodu wojny, dlatego też stowarzyszenie, które czerpie przykład ze świętego Wincentego a Paulo, pomaga ludziom, którzy na skutek wojny cierpią głód, którzy nie mają pomocy medycznej, ale również, słuchajcie, wojna ma to do siebie, że pociąga za sobą wiele ofiar. I dzisiaj, tak jak wam powiedziałem, zwracamy uwagę na rodowód Jezusa Chrystusa, który czytałem. On mówi o naszych przodkach. Za tydzień będzie Wigilia. Wigilia też jest czasem, kiedy myśli się o swoich przodkach, o ludziach, którzy już odeszli. Niektórych z nich pamiętamy, niektórych zapomnieliśmy. I teraz tak, co możemy zrobić dla zmarłych? Jedna rzecz, co możemy zrobić dla zmarłych? Adaś.
Modlić się za zmarłych.
Dokładniej, zobaczcie, mam tutaj kadzidło. Przesunę wasze odpowiedzi. Mam jakiegoś miśka, ktoś przyniósł, bardzo mi miło. I teraz tak, ale pamiętajcie, ja wybieram dzieci, które są najciszej. I teraz tak, słuchajcie, kadzidło jest symbolem, jak ono się dymi, to jest symbolem modlitwy zanoszonej do Boga. I chciałbym, żebyśmy teraz faktycznie wsypali tam jedną łyżeczkę, tylko jedną. Niech to będzie symbol tego, że pamiętamy, to jest nasze zadanie specjalne z tych rorat, w modlitwie pamiętamy o ofiarach wojny na Ukrainie, dobra? Jedna tylko łyżeczka, słuchajcie, wiem, że wam się mega podoba, wszyscy się zgłaszają. Ale pamiętajcie o tym niesamowicie ważnym symbolu. W domu pomódlcie się za ludzi, którzy są ofiarą wojny. Ale pamiętajcie też, że dzisiaj wpisujemy odpowiedź. Te pytanie jest o kraj, który jest dotknięty wojną. No i ta odpowiedź to będzie Ukraina. Na jutro trzeba ją przygotować. A ja, słuchajcie, patrzę kogoś grzecznego, kogoś z tyłu może wezmę. Ty mi wyglądasz na grzeczną osobę, chodź. Zapraszam. Wszystkich was chciałbym wybrać, dlatego że bardzo się cieszę, że jesteście na roratach. Zobacz, tu jest łyżeczka. Musisz nasypać na ten węgielek.
Jedną łyżeczkę, no spróbuj, zobaczymy, czy będzie dymiło. Na ten węgielek musisz trafić tam, no. Dobra, i patrzymy, no możesz odejść. Zobaczcie. I to jest symbol modlitwy, które zanosimy do Boga. Taki ma symbol kadzidło, ono właśnie to oznacza. Kiedy ono się dymi, to pokazuje nam, że ten dym to jest modlitwa, która dociera do Boga. I niech ten symbol będzie dla was taki, żebyście pamiętali o tym, żeby się pomodlić, słuchajcie, za osoby, które niestety zginęły w trakcie wojny na Ukrainie, ale też w innych krajach, gdzie toczą się konflikty zbrojne. Możemy sobie, słuchajcie, patrzeć na te kadzidełko i możemy sobie powoli wracać na miejsce. Ono jeszcze jakiś czas będzie, słuchajcie, dymiło, a my już wracamy na swoje miejsce, bo jeszcze dzisiaj mamy losowanie i śpiewanie. A nie wiem, po co ten miś. No i ktoś misia przyniósł, ale nie wiem, może się dowiemy, słuchajcie. Wracamy na swoje miejsca i za chwilkę możemy wstać, będzie modlitwa wiernych. I możemy patrzeć na kadzidło, które jest symbolem tej modlitwy, które zanosimy do Boga.